To motto ona wybrała z rozmowy z Andrzejem Mycem, członkiem Solidarności Walczącej tu z Wrocławia, który właśnie powiedział: myśmy walczyli o to, o czym inni bali się pomyśleć. Bo wolność, mówi, powstaje w głowie. Jesteśmy tyle w stanie tej wolności wywalczyć, ile potrafimy jej sobie po prostu wyobrazić. To mówi Andrzej Myc, wtedy traktowany jako totalny oszołom, radykał, dzisiaj pracownik jakiegoś instytutu lotniczego w Stanach Zjednoczonych, wybitny profesor z wielkimi kwalifikacjami i kompetencjami naukowymi, na stałe mieszkający gdzieś w Kalifornii. Wśród osób, które na pewno jeszcze zdążymy, nie wiem, bo to strasznie nam się przeciąga czas, jest już po 15, a ja jestem, ledwo przekroczyłem połowę. Chciałem pokazać wam Andrzeja Michałowskiego. To był bohater mimowoli, człowiek, który też jakby, tak jak może Mietek Gil, niekoniecznie natychmiast przystąpił od pierwszego momentu do strajku. Natomiast w momencie, kiedy zaczął się formować, on był pracownikiem portu północnego. To jest olbrzymi obszar, teren, który przylega do stoczni. Gdy w stoczni zaczęła się ruchawka, u niego na nadbrzeżu również pojawili się ludzie z postulatami, zrobili masówkę, wybierali władze związku i on wtedy już właściwie tak mając paszport w kieszeni, bo dostał kontrakt do zagranicznego armatora, był kwalifikowanym bosmanem, znał język, mógł jechać za granicę na kontrakt, co w PRL-u było absolutnie wyjątkową okolicznością, że można było wystarać się o kontrakt i paszport. I on nagle patrzy, a na tej masówce wybierają do władz związku, do tego komitetu strajkowego. Mówi, ten chyba Ubek, ten w ZMS-ie kiedyś był, ten były członek PZPR, ten donosił, mówi, rany boskie, to jakaś prowokacja. Wskoczył na jakieś podwyższenie i zaczął wykrzykiwać, wygłosił płomienne przemówienie o tym, czym ma być ten strajk, czym ma być ten komitet strajkowy, jak ustrzec się prowokacji, bo mówi, pamięta 70 rok. I wtedy ktoś mu założył biało-czerwoną opaskę na ramię i wysłali go do Wałęsy tam do hali BHP, żeby podpisywać to porozumienie. I tak stało się, że oczywiście nie wyjechał na kontrakt.